Witamy serdecznie, kolejne planszówki online. Ja jestem Gandalf.
Light, ja jestem Baralek.
Też jesteś Light?
Teraz już trochę tak.
A dzisiaj przed nami będzie gra Knarr, którą właśnie wydawnictwo Red Square Games odpaliło przedsprzedaż, jeśli dobrze dogadaliśmy się z terminami. <laughs> Więc będzie to gra, którą my już mieliśmy okazję zagrać wielokrotnie na kopii angielskiej, natomiast y, widzieliśmy, że to jest na tyle dobry tytuł, że warto go pokazać, więc poprosiliśmy wydawcę o to, aby nam taki tytuł, to, ten egzemplarz udostępnił i właśnie dzisiaj pokażemy już, jak to wygląda w wersji polskiej, a są to takie drobne niuanse techniczne się różniące od podstawki.
Tak jest.
A o czym, proszę pana, jest gra Knarr? Pana Duponta Thomasa i Antoine'a Criona.
Trochę kultury. Knarr, czyli wikingowie, czyli będziemy zbierać ekipę do naszego statku i będziemy pływać na zachód lub też na północ.
Albo na południe, albo na wschód. To zależy, jak zawieje.
Na wyspy. Na wyspy i plądrować te wyspy, żeby się wzbogacać. Cała fabułka.
Tak.
A tak naprawdę zagrywamy karty w kolorach odpowiednich i za te karty kupujemy inne karty.
Tak. Knary to były takie statki, one sobie pływały i miały żagle i właśnie jak zawiało, tak sobie pływały. Natomiast, tak jak Bartek mówi, generalnie będziemy sobie zbierać ikonki różne i kolory kart, żeby odpalać punktację. Gra ma dosyć ciekawą strukturę, ponieważ gramy do czterdziestu punktów. Gracz, który pierwszy zdobędzie czterdzieści punktów, kończy grę i możemy jechać do domu.
Zapraszamy.
Proste? <laughs> Proste. Lecimy zatem z rozgrywką.
No dobrze, jesteśmy gotowi do rozgrywki. Tutaj się zbyt wiele nie dzieje, ponieważ jest to szybka karcianka przyjemna. Co mamy na planszy głównej? I to też jest duża zmiana względem polskiej wersji a wersji angielskiej. Więc jeżeli macie wersję angielską, to na pewno widzicie różnicę, że planszetka inaczej wygląda, bo mamy tu tor punktów dookoła planszy i tor reputacji, który jest na środku. Reputacji?
Chwały.
Chwały. I w angielskiej wersji on był taki, takimi zygzakami robiony i to był jeden tor. I te znaczniki, tak, one były na sobie i to było strasznie niewygodne.
Dla wszystkich graczy.
Tutaj fajnie, że to zrobili rozdzielone, bo no to dużo pomaga w czytelności, nie?
Tak, zwłaszcza przy czterech osobach mieliście cztery kostki w stosiku i każdy musiał je przesuwać, przeskakując innych.
Tak jest. Mamy naszą załogę, którą będziemy dobierać. Oni są w pięciu kolorach, tak jak tutaj też jest wyżej. I mają różne tam bonusy. Mamy wyprawy, czyli które będziemy robić, yy, które będziemy zwiedzać i to jest tak naprawdę odrzucanie ikonek dla punktów, jakichś tam efektów. Yy, trzy talie,
Tak, i mam wrażenie, że te karty też mają dodane symbole kolorów, czego nie miały wcześniej.
bo tutaj jest dla daltonistów specjalne, że każdy kolor ma też oznaczenie inaczej ten, ale nie, to też były, było, tylko może gdzie indziej.
Nie, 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 on nie, nie, nie miały karty oznaczeń angielskie, tak z tego co pamiętam. No ale dobra, to nie będziemy wchodzić w szczegóły.
Nieważne. I gramy też z wariantem, ponieważ tutaj jest taki dodatkowy wariant artefaktów. Mamy akurat dwa, no bo na dwóch graczy polecamy, jeżeli już się w tym gra, to polecamy ten drugi, żeby mieć też. Gra poleca. I to są takie pasywne umiejętności, które grają przez, działają przez całą grę dla każdego z graczy. Jak one działają, to będziemy mówić w trakcie, kiedy będziemy je ewentualnie rozpatrywać, nie?
I chyba tyle na razie. To jest prosta, prosta, prosty temat. Tutaj mamy naszego, naszą łódkę. Mamy mm, dwóch już zagranych załogantów i oni zawsze muszą być różnego koloru.
Załogantów wikingów mamy.
A u mnie są załoganci. Trzy karty na ręku. I mamy już startowo, mamy tutaj takie dwa zasoby, czyli bransoletki i hełmy. I po jednym, maksymalnie możemy mieć trzy, a po jednym już zaczynamy.
No to są rekruci i srebro, no ale będziemy pewnie nazywać tak, jak to widzimy.
To jest, więc ja to sobie gdzieś odłożę na bok na razie. Jak widzicie tutaj mm, trochę mało mamy obszaru zagospodarowanego, ale to raczej będzie szło w pionie niż w poziomie, ale to jest jak jest, tak?
No pewnie damy to w poziomie potem.
To nie jest telewizja, dajcie spokój, naprawdę. To jest ama-
Będziemy to w poziomie układać. Ja nawet chyba tak to zrobię.
amatorski ten. Zrobić to tak?
Normalnie to jest, kładzie się pod załogę, pod statkiem, natomiast z uwagi na to, że mamy mało miejsca, ja to zrobię w poziomie, ponieważ będziemy szli w górę tutaj i będziemy też karty dokładali pod, pod spodem, więc bardziej jest potrzebne to wszystko w pionie niż w poziomie.
Dobrze. Ja się boję tak robić, więc zostawiam jak jest.
Dobrze, no i
Czy ty masz jakąś rekompensatę za to, że jesteś drugi?
nie, tu gramy tyle samo rund.
No dobra, zaczynamy. W swojej turze mam dwie opcje. Mogę wyruszyć na wyprawę albo zrekrutować gościa.
Tak jest.
I ja na razie na wyprawę nie wyruszę, bo mnie nie stać. Tak na szybko patrz. Nie, stać mnie w sumie. No ale nie będę wyruszał na wyprawę pierwszą akcją.
No nie, nie wyruszę, bez sensu.
Bez sensu. Najpierw za, zrekrutuję sobie gościa. I rekrutacja polega na tym, że wybieram sobie kartę z ręki i ją zagrywam. Jeżeli jest to karta koloru, który już mam zagrany, to układam je w kolumny. Jeżeli nie, to dokładam jako nową. I odpalam bonus z całej kolumny, bonusy z górne z kart. Bonusy mamy chyba trzy albo cztery. Ten bonus to jest punkt zwycięstwa, czyli po prostu dostaję punkt. Wygrywam. Następnie dobieram nowego wikinga na rękę z koloru karty, którą zagrałem. Nie koloru karty, tylko z, z miejsca. Czyli zagrałem niebieskiego, więc zabieram żółtego. No mam nadzieję, że to jest logiczne. I uzupełniamy.
Tak. Zawsze na początku tury jeszcze dostajemy punkty z chwały, toru chwały, na początek ich nie mamy, więc nie dostajemy.
Pozwoliłem sobie to pominąć, bo na razie tego jeszcze nie mamy.
Tak, tak, ale ja to będę chciał pewnie
I jeszcze mogę zawsze odpalić, no po fakcie.
przed albo po akcji można odpalić akcję handlu.
Mhm. Akcja handlu, czyli to działa w ten sposób, że odrzucam jedną, dwie lub trzy bransoletki, żeby odpalić jedną, dwie lub trzy kolumny. Na razie mi się to nie opłaca, ale tylko oznajmiam, informuję.
Docelowo może się przydać.
Docelowo.
Dobrze. Ja sobie zagram żółtą kartę. Zawsze jak zagrywam kartę koloru, którego nie mam, zagrywam ją sąsiadująco do, tworząc jakby nową kolumnę. Jak dogrywam ten sam kolor, muszę zagrać na karty, które już są. I ja tutaj dostaję tą harfę, co mówię o tym, że na torze sławy podnoszę chwały, podnoszę się o jedno pole do przodu. I to wszystko. Następnie zagram żółtą kartę, czyli dobieram z żółtej sekcji kartę.
No dobra, ja idę na razie w dywersyfikację kolorową,
Dobrze, dywersyfikuj się.
więc zagram żółtą kartę i ona mi daje punkt zwycięstwa. Jak miał więcej tych kart, to bym dostał więcej punktów, więcej, więcej bonusów, a tak to mam jedną. I żółtej zabieram fioletową, czyli bez sensu.
<laughs> Każda inna. Dobrze.
Każda inna i każda daje punkty. No punkty są spoko, bo gramy na punkty, ale tutaj są też fajne bonusy, które nam trochę przyspieszają taki mini silniczek, nie?
Mhm. Ok, ja na początek sobie zagram y, tę kartę.
No właśnie. I tu już mnie to denerwuje na przykład.
No, dobrałem sobie, leżała. I jak zagrywam kartę na odpowiedni kolor, który już mam, to odpalam wszystkie bonusy z tego koloru, czyli dostaję dwa razy podniesienie na tym torze. Jeden, dwa, co oznacza, że na początku każdej rundy teraz będę dostawał jeden punkcik. To jest całkiem spoko.
Mhm.
I z niebieskiej sekcji dobieram kartę.
No na szczęście.
Zawsze mogę zapłacić jeden hełm, żeby dobrać kartę z dowolnej sekcji, a nie z tej, której zagrałem właśnie.
Brawo. Wszystko?
Wszystko.
Ja zagrywam niebieską, czyli już dostaję dwa punkty, a nie jeden.
No i właśnie robisz silniczek na punkty.
I dobieram czerwoną i to już mi się podoba, bo coś się tutaj zadziało innego.
Mhm.
Na razie nic nie robię dodatkowych rzeczy, po prostu zagrywam karty.
Tak, na razie też nie stać nas na, za bardzo na jakieś fajne rzeczy.
Gana dostaje jeden punkt zwycięstwa, bo zaczyna turę z, już z reputacją.
Tak. Tak, i teraz zawsze na początku mojej akcji będę robił przesunięcie. Dobra. Zagrywam zieloną kartę. Odpalam wszystkie zielone, czyli znaczy, że dostaję dwa hełmofony.
Dwa kakakaski.
Dwa kaski. Raz i dwa. I z zielonej sekcji dobieram kartę, jest to fioletowa.
<laughs> Nagrywam żółtą, dostaję dwa punkty.
No właśnie.
I kurde, zapłacę ten kask jeden. Wezmę sobie zamiast z żółtej to z, zielon-, z zielonej, czyli żółtą.
No tu też punkty rypał na tych. No właśnie ta gra pozwala robić silniczki na różne sposoby, więc Bartek będzie szedł w mocne punkty.
Tak, ja chcę to szybko skończyć, bo ktoś to musi zmontować.
Tak jest. No dobrze, ja będę szedł na wyprawę teraz.
No, nareszcie. Już nie mogę doczekać.
Tak, dostaję punkt. Na dzień dobry.
Dzień dobry.
Zawsze dostaje się punkty na... Ja już dostaję jeden punkcik zawsze na starcie. I mnie interesuje najbardziej ta karta. I teraz, jeśli idę na wyprawę, czyli nie zagrywam wikinga, ale chcę którąś z tych kart pozyskać, to muszę zapłacić koszt wskazany w rogu, lewym górnym rogu karty. To znaczy, że muszę odrzucić moich wikingów z tych zagranych w tych kolorach, które wskazane na karcie. Czyli na przykład tu są dwa fioletowe, dwa zielone, tutaj na przykład dwa niebieskie i dwa czerwone.
Dwa zielone. To są takie ofiary, które już nie wrócą.
To są wikingowie, którzy wypłynęli na wyprawę. I teraz nie wrócą.
No już nie wrócą.
I teraz zawsze, jeśli mam hełmy, czyli tak zwanych rekrutów, mogę też płacić nimi, co zastępuje każdą kartę, którą miałbym zapłacić.
Stażystów.
W tym przypadku zapłacę tymi stażystami, czyli zamiast płacić dwóch fioletowych, których po prostu nie mam, zapłacę dwóch stażystów i dzięki temu mogę zrobić tą wyprawę, czyli ją pozyskuję.
I teraz, zawsze jak pozyskujemy kartę wyprawy, po pierwsze dostajemy bonus, który jest w narożniku wskazany. W tym przypadku jest to jedna losowa karta stali, którą dokładam do swojej puli, ale nie odpalam z nich żadnych bonusów. Czyli natychmiast dostaję taką kartę, jest to akurat fioletowa. A tę kartę kładę sobie nad moim statkiem u góry. Tak widzicie, tworzą się takie kolumny i tym, te kolumny będziemy odpalać właśnie naszymi akcją handlu, naszymi bransoletkami, które będziemy chcieli zbierać. Ok. I to jest to. Natomiast teraz mogę skorzystać z artefaktu, który mówi o tym, że mogę po zrobieniu akcji statku odrzucić dowolną kartę, żeby w to miejsce dostać
Losową.
losową. Ale na razie nie chcę, mi się to podoba. Co jest, więc zostaje. Uzupełniamy statek zawsze. Tu jest ikonka, są trzy różne karty, czyli trzy różne kolory. Idzie.
No to ja w to idę.
No to coś do Ciebie.
No dobra, to ja chyba zrobię tą przygodę.
Przygoda, przygoda, tak.
W każdej chwili szkoda. Czyli muszę za odrzucić trzy różne.
Mhm.
Trochę szkoda, ale dobra. Czyli zieloną, nie mam kasków, czerwoną i niebieską odrzucę. Jakiś discard by się przydał.
Mhm. No tam z boku.
A ty nie odrzucałeś, a nie odrzucałeś nic. Biorę tą kartę i ona mi daje w nagrody jedną bransoletkę, jeden hełm i jedną kartę w ciemno też, też również też. Czyli dostaję dwie brandzle, jeden hełm i karta w ciemno stąd. Czerwona. I ja sobie chyba jeszcze tu uzupełniamy, nie?
Mhm.
Ja sobie chyba jeszcze odpalę handel.
Możesz skorzystać z tego artefaktu jeszcze.
A, mogę, żeby odrzucić ten po dobraniu już, czy przed?
Mhm. No po zrobieniu akcji podróży, czyli możesz teraz dowolną kartę odrzucić, żeby inną wymienić.
To odrzucę niebieską i dobiorę sobie żółtą. O, i to jest coś, co mi się podoba.
Tak, i tu nie odpalam żadnych linii, tylko wymieniamy kartę.
Tak jest, teraz tak. Odpalę sobie handel, czyli wydam dwie bransoletki, ponieważ jakbym wydał jedną, to odpalam lewą kolumnę, jak dwie, to odpalam z lewej dwie, jak trzy, to wszystkie trzy. Zawsze idziemy od lewej do prawej, nie mogę wybierać. Więc teraz odpalam obie kolumny i dostaję kask oraz punkt zwycięstwa.
Mhm.
I to jest tyle, jeśli chodzi o mnie.
Ok. Ja zaczynam turę, więc dostaję jeden punkt z mojej chwały, sławy, czy jak to się tam nazywa.
Chwała i sława Cezarze.
I zagram sobie fioletową kartę i do, do, dostaję natychmiast bransoletkę oraz hełm. Czyli hełm i bransoletka. I dobieram kartę z fioletowej sekcji, czyli zieloną. I uzupełniamy.
Tutaj też ważna jest rzecz, że skaluje się ta gra w ten sposób, że na trzech graczy jest więcej kart, na czterech graczy jest więcej kart.
Tak jest.
Tak, gramy w ten sposób, aż któryś z graczy zdobędzie czterdzieści punktów, wtedy dogrywamy do końca rundy i gra się kończy, sprawdzamy, kto wygrał. Oczywiście punkty.
Oczywiście ja. No dobra, zagram sobie kolejnego wikinga żółtego, który daje mi natychmiast jeden punkt reputacji oraz trzy punkty zwycięstwa. I mamy kolejny artefakt, który działa w ten sposób, że jak dokładam wikinga do kolorów, których już mam przynajmniej trzech, bez niego to dostaję jeszcze jeden punkt.
Mhm.
I dobieram z żółtego, czyli zielonego.
Dobra, ja będę robił akcję handlu, czyli wydaję dwa, dwie bransoletki srebrne i odpalam dwie kolumny. Zawsze odpalam od lewej, jak Bartek mówił, czyli dostaję tak, punkt na początku rundy i punkt za odpalenie.
Najpierw punkt dostajesz i potem jeszcze jeden.
Dostaję jeden hełm. Maksymalnie może mieć trzy hełmy i trzy bransoletki, nie można mieć więcej. I dostaję jedną kartę znowu losowo stali, którą sobie do, dokładam. Jest to czerwona, której nie za bardzo potrzebuję. <clears throat> No też może się przyda. I ja idę na wyprawę, czyli kupuję jakiś statek. Dobra, ja wezmę te dwie, dwie czerwone, czyli wydam dwa hełmy, żeby sobie tę kartę dołożyć tutaj na górę. Jako nagrodę dostaję bransoletkę oraz przesunięcie na torze jeden.
Znowu trzy różne. I możesz jedną kartę odrzucić, żeby dostać jedną w ciemno.
Mm, tak jest, ale nie będę tego chciał robić. Mi się podobają te, co mam.
Wszystko.
Tak jest.
Ja zrobię wyprawę na trzy różne. Odrzucę dwa kaski i czerwoną. I dobieram tą wyprawę. Ona mi daje natychmiast jeden kask, jeden punkt reputacji i jedną kartę w ciemno od razu zagrywam. Liczę, że to nie będzie właśnie żółta. I mogę sobie jedną kartę wymienić, ale też nie chcę na razie.
Mhm, uzupełniamy.
Wyprawy są pierwszego poziomu. Nie wiem, czy to mówiliśmy, że one głównie dają zasoby, a drugiego poziomu głównie dają punkty.
Ok, ja zagram sobie kartę Wikinga i zagram zieloną.
Punkt.
Tak, punkt zawsze dostaję, czyli dostaję tak, przesunięcie na tym torze jeden raz i dostaję dwa hełmy. Ok, i z zielonej sekcji dobieram sobie.
Masz jakąś żółtą na ręku?
Czy żółtą mam na ręku?
No.
Mam.
Czyli cztery, pięć, sześć każdego koloru. No dobra, ja teraz.
Mhm.
Ja sobie zagram czerwoną kartę, żeby dostać dwie bransoletki. I od razu je odpalę, bo nie ma na co czekać. Czyli dostaję kask i dwa punkty. I z czerwonej dobieram niebieską. Nie ma talii, więc tasujemy discard i wychodzą nowe. Jeżeli by się skończyły karty i na discardzie, i na i w talii, to wtedy będziemy zabierać karty od gracza, który ma ich najwięcej zagranych.
Wszystko?
Mhm.
Dobrze, ja będę podróżował, bo mam dużo ludzi i mam dużo hełmów i trzeba będzie chyba inwestować w jakieś lepsze, lepsze rzeczy.
Pewnie.
Myślisz, że to dobry pomysł?
O, jak jeszcze.
Więc ja pójdę w ten statek. On wymaga ode mnie trzech różnych gości. Ja płacę hełmami na razie.
Na razie ludzi nie chcę wywalać, więc sobie zabieram to. Dokładam wyprawę dalej i dostaję jeden, jedną bransoletkę. Ok, i mogę wymienić karty, ale dalej nie będę tego robił, bo... Nie, wymienię, dobra. Odrzucę czerwoną, żeby dobrać inną w ciemno. Kolejną czerwoną. <laughs> A, ja dostałem punkt na początku rundy jeszcze. Nie wziąłem.
Mm, już ci dałem.
Dałeś mi? Dobra.
Chyba. Ja teraz?
Mhm.
Ja też jadę na wyprawę.
Idź.
Jadę na dalszą. Zrobię sobie tą. Ona wymaga dwóch czerwonych, dwóch niebieskich. Ja odrzucę dwie czerwone i dwa kaski. I ta wyprawa daje mi po prostu sześć punktów.
Hmm.
Czyli mam dziewiętnaście. I odrzucę jedną kartę, żeby zostać jedną w ciemno, bo te żółte w tym momencie mam trochę zablokowane. Jest w, na dwóch graczy jest sześć kart w talii. Ja mam cztery. Żółta jedna jest zagrana u Gandalfa, jedną ma w ręku. Więc tam sobie odrzucam.
Można wybierać dowolne karty generalnie, jeśli się odrzuca, nie trzeba tych z góry.
Tak?
Tak.
No dobrze, to tak wybrałem.
Dobrze.
I jedną sobie w ciemno zagrywam. I odkrywamy wyprawę.
Dobrze, ja odpalę najpierw akcję handlu, czyli dwie bransoletki płacę i startuję punkt.
Masz punkt startowo. Jeszcze trzy.
I odpalam dwie, dwie kolumny, czyli trzy punkty stąd. Stąd dostaję przesunięcie na tym torze, jeden. Dostaję hełm i dostaję jedną kartę w ciemno i to jest karta czerwona. I teraz robię akcję. Zagram fioletową, która daje mi dwie bransoletki oraz hełm. I dobieram sobie kartę z fioletowej, czyli kolejną fioletową.
No dobra, zagram niebieską, czyli dostaję punkt i bransoletkę. I z niebieskiej dobieram kolejną niebieską. Tu znowu trzeba przetasować.
Mhm.
Jest żółta, która mnie interesuje.
Ok, ja na początek dostaję dwa punkty, bo już jestem na tym poziomie odpowiednim. Ja będę robił akcję wyprawy, czyli będę chciał kupić, znaczy kupić, na ten statek iść. To wymaga ode mnie trzech niebieskich i dwa fioletowe. Wydam dwa hełmy, żeby mieć dwa zniżki, dwa niebieskie i jeden fioletowy i to będzie powiedzmy ten. Więc zapłaciłem pięć łącznie zasobów i biorę sobie ten stateczek, dokładam w to miejsce. On mi natychmiast daje siedem punktów. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i dwa przesunięcia na tym torze chwały. Dodatkowo mogę odrzucić dowolną kartę, żeby skorzystać z artefaktu. Dowolną kartę, aby wziąć inną i sobie zrobię, odrzucę zieloną, żeby dobrać czerwoną. Ok. I potencjalnie mógłbym jeszcze odpalić mój statek, ale poczekam jeszcze. Dobra, ja wszystko.
To ja zagrywam niebieską, która daje mi punkt. Aż mi przeskoczyłeś.
Mhm.
Plus bransoletkę i kask.
I z niebieskiej biorę tą, co mnie najbardziej z tego cieszy. I odpalę sobie jeszcze z bransoletek dwie kolumny, czyli w moim przypadku jedną i dostaję kask i trzy punkty.
Mhm. Ja zaczynam turę, więc dostaję dwa punkty. Dzień dobry. Zagrywam czerwoną kartę, co mi daje natychmiast dwa punkty i dodatkowy punkt z tego artefaktu, czyli jeden, dwa, trzy. Dostaję bransoletkę i dostaję jeden hełm. I zrobię akcję handlu, czyli trzy bransoletki wydaję. I uruchamiam wszystkie trzy kolumny, które tutaj mam. Czyli to jest tak, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć punktów.
Mhm.
Mam trzydzieści. Dostaję przesunięcie na tym torze jedno. Dostaję dwa hełmy. I dostaję jedną kartę w ciemno. To jest czerwona. Dobra.
Mhm. Grubo.
I dobieram kartę. A nie dobrałem wcześniej, zagrałem którą? Czerwoną wcześniej, czyli z czerwonej sekcji nie dobrałem. No okej.
Na dwóch graczy jest duży przemiał talii, widzę.
Tak, bo tu musi być mało kart, żeby one chodziły cały czas.
Mhm. Dobra, ja zagrywam żółtą. Jest to czwarta karta, więc ten artefakt działa, więc daje mi trzy punkty plus jeden to jest cztery.
Mhm.
I jedną reputację, więc wchodzę w, w końcu w coś.
Punktację.
Punktację i dostaję z żółtej, czyli zieloną. Mhm.
Dobrze, ja będę znowu na wyprawę szedł, leciał, czy co tam robił. No w sumie mnie interesuje ta. Czyli muszę mieć cztery takie same karty i wydam cztery czerwone. Czyli wydaję te cztery czerwone. jeden, dwa, trzy, cztery. Odrzucam je i dostaję od razu, przepraszam, nie, trzy czerwone. Wezmę jedną sobie zostawię z tą z punktacjami. Trzy czerwone wydam i jeden hełm, ponieważ zaraz go odzyskam, bo biorę sobie tę kartę. Ta karta daje mi natychmiast pięć punktów oraz dodatkowy hełm. Czyli dostaję pięć punktów, trzydzieści pięć, a na początku rundy jeszcze dwa punkty, nie? Z tego. I hełm. Dobra.
Fajnie, że pierwsze karty, które miałem, to są żółte i żadna jeszcze nie wyszła tutaj. Ani pół żółtego nie widziałem na wyprawach.
Czasem tak bywa. Ja na razie nie gram w te kolory, które tu są, wszystko płacę hełmami.
Dobra, jeden punkt. Ja tu już Ameryki nie odkryję raczej, więc kupię sobie kartę tę. Ona wymaga... To są, nie, to jest fioletowe. Nieaktualne, nieaktualne to jest temat. No nic, nie mam wyboru, muszę robić, muszę zagrywać kartę i tyle. Nie zagrywam tą, to ona mi daje jeden punkt. I dobieram zielonej. Tu nie mam za bardzo opcji teraz.
Ja na początku dostaję dwa punkty. No, jestem punkt przed skończeniem, więc de facto mogę już skończyć.
Ponieważ kupię sobie powiedzmy tę kartę za osiem, stać mnie na nią, płacę trzy hełmy i dwie zielone karty, czyli to jest łącznie pięć tych wymaganych zasobów, więc dostaję tę kartę i to mi daje natychmiast osiem punktów i jeden hełm.
Mhm. I to jest koniec gry już.
I to jest koniec gry, ponieważ roz-, rozegraliśmy dokładnie tyle samo rund.
O, weszło żółto. Mhm. No to gratulacje.
<laughs> Tym kończy się gra.
Tak jest. Jaki tam jest wynik?
Tak jak widzicie, jest to szybka, szybka karcianka, tu się bardzo szybko dzieją rzeczy, tu trzeba ogarniać, jak łapać szybko punkty, żeby inni gracze nie skończyli przed wami. Gra się skończyła wynikiem czterdzieści siedem do dwudziestu dziewięciu.
No dobrze, to co, zapraszamy na podsumowanie.
Tak, tak, zapraszamy.
Równie szybkie jak ta rozgrywka. No i jesteśmy w podsumowaniu mm, Knarra, którego rozegraliśmy, rozegraliśmy sobie bardzo szybko. I co, lecimy od razu, nie? Fajna gra? Fajna. To mi się też podoba. <laughs> Dobra. I tyle.
Gdyby nie było fajna, to w ogóle bym tej gry nie brał do pokazania, bo grałem to już wielokrotnie, będzie pewnie po dziesięć razy i dalej mam dużo frajdy z grania w tą grę.
Mhm. No, no jest, ma proste zasady, robimy jedną z dwóch akcji i po prostu tak staramy się skombinować to wszystko, żeby dostawać punkty zwycięstwa. Prosta sprawa.
Znaczy mega zaletą tej gry jest to, że ma mega proste zasady, po prostu albo zagrywacie kartę, albo kupujecie kartę, to jest wszystko. Natomiast samo kombinowanie to jest fajne pod kątem tego, że chcemy zagrywać jeden kolor kart, ale nie ma dostępnych, musimy patrzeć i szukać odpowiednich kart. Chcemy też zagrywać karty, które są potrzebne do tego, żeby budować, znaczy budować, żeby robić te wyprawy i wydawać te odpowiednie karty, ale z drugiej strony nie chcemy tych kart wydawać, bo psuje nam się silniczek na zagrywanie kart konkretnego koloru i tak dalej. Chcemy też budować sobie te stateczki, żeby móc zbierać bransoletki, odpalać im fajne bonusy, ale z drugiej strony musimy zrobić silniczek na te bransoletki, żeby je uruchamiać i tak dalej, i tak dalej. Więc na prostych dwóch, jakby dwóch akcjach tutaj zrobiono naprawdę całkiem sprytną gierkę, która, która bardzo fajnie działa. Ja w to grywałem już na cztery osoby, na trzy, w każdym składzie praktycznie działa to bardzo dobrze, nie?
Mhm. No właśnie pierwszy raz graliśmy na dwie, przynajmniej ja pierwszy raz grałem na dwie, chociaż nie, nie, pierwszy raz graliśmy, bo zawsze z kimś tam się grało.
No, no.
I tutaj mm, chyba najmniej mi się podobało ze wszystkich tych razów, co graliśmy, bo bardzo jest, no to wiadomo, że ta talia musi być odchudzona, bo ona ma chodzić i w sumie nie zdarzyło się u nas ten przypadek, że, że już się skończyła talia, nie było z czego dobierać i trzeba było kraść innemu graczowi.
Mhm. W tej rozgrywce tak, natomiast ja miałem już kilkukrotnie rozgrywki, że była sytuacja, że skończyły się karty i w talii, i w discardzie, i po prostu zabieraliśmy graczowi, który ma najwięcej, bo wszyscy zbierali sobie karty, bo, bo fajnie i szykowali się na jakieś duże wyprawy, a się okazało, że no, <laughs> trzeba jednak odrzucać te karty, bo, bo nie można w nieskończoność ich zbierać.
No, mówię o tej.
To jest akurat bardzo sprytnym mechanizmem, żeby blokować takie rzeczy.
Mhm. To jest taki delikatny minusik rozgrywki dwuosobowej. No i mnie trochę zabolała się losowość i to też kwestia dwuosobówki, że mało się mieliło kart przygód i trochę się zblokowałem z tymi żółtymi kartami. Na więcej graczy, no to by się na pewno ona szybciej pojawiła, nie? I mógłbym te karty sobie wydać. Bo spoko jest, jak mamy ich dużo, no ale jak jest tylko sześć w grze, ja mam cztery, no to wiadomo, że ta kolumna będzie w pewnym momencie zablokowana, bo już nie mam co z nią robić, nie?
A na więcej graczy raczej tego, no na pewno takiej, takiego przypadku by nie było, bo te karty się więcej chodzą i, i mamy większy wybór, nie?
Tak, tak, zdecydowanie jest większa, większa różnorodność tego, co się dzieje i większy przemiał kart, zarówno postaci, jak i wypraw, nie? Dzięki temu szybciej one rotują i jest większe, większe wybory, są większe możliwości.
Mhm. Spoko bardzo jest ten tryb z tymi artefaktami, że zawsze gra, no dwu, na dwie osoby zawsze, znaczy proponują, żeby grały dwa, a tak to sobie wybieramy jednego, ich jest tam chyba sześć czy siedem, nie pamiętam, zaraz zobaczę.
Mhm.
Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, no.
Tak, one mają przeróżne zdolności, niektóre no, dają wam dodatkowe karty albo pozwalają dostawać jakieś punkty i tak dalej, więc to są takie niuanse, to jest wariant tak naprawdę, że te artefakty można z nimi grać, nie trzeba, można w ogóle je odpuścić, natomiast one nie wprowadzają jakieś nie wiadomo ile zasad, zresztą sami widzieliście, jest to mega proste i, i zawsze warto jakiś tam rzucić ten jeden, żeby on sobie działał, nie?
Mhm. Tak. Mhm. Tak. No jest to mocno taka gra optymalizacyjna, czyli w jak najkrótszym czasie zrobić te czterdzieści punktów i na zasadzie to nas najbardziej interesuje, bo tutaj nie ma jakiejś tam strategii czy czegokolwiek, tylko rzeźbimy z tym, co mamy i po prostu trzeba te punkty zbierać i one są na różny sposób, możemy je zdobyć i to jest bardzo fajne jak na taką prostą gierkę, bo możemy sobie, możemy sobie szybko rozwinąć tą naszą reputację i dostawać pasywny dochód punktowy.
Mhm. Mhm.
Możemy zrobić fajne te właśnie wyprawy, że jak zdobędziemy dużo tych yy, bransoletek, to odpalamy i tam też możemy mieć punkty, czy, czy kaski, czy cokolwiek, albo po prostu robić chamsko dalekie wyprawy, które dają proste punkty i tyle, nie?
Mhm.
Więc tutaj trochę zabawy jest, mało czasu na to, więc, więc trzeba to sobie optymalizować mocno, nie?
Tak, no ja już widziałem przeróżne rozgrywki właśnie na różnych strategiach gracze wygrywali, co mnie cały czas zaskakiwało, że też można w ten sposób fajnie podziałać, nie?
Mhm.
Widziałem kogoś, kto miał mnóstwo same karty punktujące na tych kolumnach i tylko robił silnik na bransoletki i ciągle odpalał punktację, nie? I dostały tam, nie wiem, sześć siedem punktów co rundę i, i szybko skończył grę. Więc jest tutaj dużo takiej fajnej zabawy, takiego kombinowania. Plus też ta gra jest mega szybka, pewnie w dwie osoby zagracie w piętnaście dwadzieścia minut, w cztery osoby do pół godziny.
Mhm.
Zawsze można wyciągnąć kolejny raz i zagrać jeszcze jedną partię, a no gierka jest mega, mega przyjemna, nie?
Tak.
Więc...
Setupu to prawie nie ma, tylko rozkładamy karty i tyle. W ogóle bardzo fajne jest to polskie, nie pamiętam jak angielskie. Na pewno duży plus polskiego wydania to jest ta właśnie zmieniona planszetka główna, która jest dużo bardziej czytelna niż ta angielska, w obsłudze fajniejsza.
Mhm.
I tu mamy takie dwa pudełeczka, które trzymają karty. Nie wiem, czy to było w angielskiej wersji.
Było, było. Mhm.
Było, no ale to też jest jakby plus samej gry, nie? Że po prostu mamy pudełko na wyprawy, drugie pudełko na karty te, tych wikingów i chowamy to teraz i, i tak naprawdę tyle, nie?
Tak, one nie są zamykane, tylko wkładamy w przegródki i dalej one nie wypadają, dopóki ich nie wyciągniemy, nie?
Tak jest.
Spoko rozwiązanie.
Wizualnie też bardzo mi się podoba, te karty są super jakości, one są takie trochę nietypowe w kształcie, nie? Bo są takie podłużne, nie wiem, czy na to są jakieś koszulki, jeżeli ktoś koszulkuje, ale bardzo są przyjemne, przyjemne w dotyku i fajnie się tasują i no, te grafiki też są spoko.
Mhm. No, płótnowane są, widać.
Płótnowane. Fajnie, że te wyprawy też jakby tutaj nakładamy na siebie i tworzy się nam może nie jakiś obrazek, ale to czytelne, co mamy dostać. Natomiast jedyne, co mi się tutaj nie podoba, to kolory graczy, bo jest biały, czarny, brązowy i taki beżowy. I on to się strasznie zlewa i mamy tam jakąś ikonkę, którą mamy narysowaną na statku. No,
No tak, kolor to jest tragedia. Mam wrażenie, że to jest jakby blindness friendly, żeby color blindness friendly, żeby gracze, którzy grają, mają problem z rozpoznawaniem kolorów, to są chyba takie najbardziej dedykowane, że są najlepiej widoczne, jeśli chodzi o, o te osoby.
Tak. No nie wiem, bo dla mnie to, no czarny z białym to okej, ale ten szary i beżowy
Ale nie, mówię dla osób, które mają problemy z kolor, odczytywaniem kolorów, natomiast dla nas to jest no, beznadziejny kolor.
zlewa się, zlewa się to, no i zawsze się nie wiadomo, bo tutaj też nie wiadomo czasami, którym jesteśmy, bo to tylko jest zaznaczone na, na, na statku, ale to jest ta pierdoła taka, nie?
<laughs> Dokładnie tak. Znaczy żagiel statkiem, w jaki mamy kolor, chociaż to też nie jest takie czytelne, bo są tak zbliżone kolory, że nie wiadomo.
<laughs> No to teraz poleciałeś.
Tak, ale mamy właśnie te ikonki dodatkowo pod, pod statkiem, które mówią dokładnie, który to jest symbol. Natomiast to jest pierdoła taka, która no, na początku szybko ogarniecie, kto jakim kolorem gra, czy pionkiem i, i gracie, nie?
Dokładnie. I co, my nie musimy polecać, bo grę, w grę gramy już od dawna i nam się podoba i tak jak Gandalf mówił, chcieliśmy do, pokazać też wam, żebyście zobaczyli. Fajnie, że wychodzi po polsku, chociaż jest niezależna językowo, ale też jest ulepszona, ponieważ planszetka jest zmieniona, więc bardzo spoko i co, i polecamy, nie?
No tak, tutaj nie będziemy robić takiej całej recenzji, bo to troszkę nie ma sensu. Jeśli lubicie jakieś takie właśnie szybkie, szybkie gierki, jakieś karcianki, no to to właśnie gra dla Was. Tak żeby jeszcze tam się jakieś kombosiki działy, jakieś fajne rzeczy się wydarzały. Więc no, jeśli macie ochotę, to zapraszamy, bo zaczęła się przedsprzedaż tej gry i według mnie warto ją, warto ją nabyć.
Także tyle.
I warto mieć takie gry w kolekcji, też mniejsze niż nie takie ciężkie kurde tytuły jak Covenanty czy inne Daitoshi.
Niż większe.
Tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze nagranie. Bardzo dziękujemy za oglądanie, a wydawnictwo Red Square Games za to, że udostępnili ten tytuł do, do możliwości nagrania go. No i tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku pewnie gdzieś niedługo.
Trzymajcie się, cześć.
Do zobaczyska.